Cześć! W pierwszym etapie rozwiązania wprowadzimy następujące niewiadome. X-em od tego momentu będziemy oznaczali cyfrę dziesiątek w liczbie dwucyfrowej. I skoro, moi drodzy, suma cyfr w pewnej liczbie dwucyfrowej jest równa dziewięć, to oznacza, że jeśli cyfrę dziesiątek oznaczyliśmy x-em, to cyfra jedności będzie opisana w ten sposób: dziewięć odjąć x. I teraz jak zsumujemy cyfry, cyfry dziesiątek i jedności, to otrzymamy łącznie dziewięć. Właśnie o to tutaj chodziło. To będzie cyfra jedności. Teraz zastanówmy się, w jaki sposób zapisać liczbę dwucyfrową. Zróbmy takie krótkie ćwiczenie. Załóżmy, że mamy liczbę dwadzieścia sześć i tą liczbę możemy przedstawić w taki sposób. Mamy dwie dziesiątki i sześć jedności. Natomiast nasza liczba wygląda tak. To jest cyfra dziesiątek, a tutaj mamy cyfrę jedności. Prawda? Więc cyfrę dziesiątek wpisujemy tutaj, a cyfrę jedności wpisujemy tutaj. I otrzymujemy takie wyrażenie, które pokazuje nam liczbę dwucyfrową. Możemy zapisać to troszeczkę prościej. O, może tutaj damy taki odnośnik. Tutaj nie ma żadnego mnożenia. Jeśli zapiszemy to prościej, to otrzymamy dziesięć x plus dziewięć odjąć x, to się równa dziewięć x plus dziewięć. To jest właśnie ta nasza liczba dwucyfrowa. I teraz chcielibyśmy jeszcze, aby ona spełniała taki warunek. Otóż iloczyn tej liczby, czyli liczby postaci dziewięć x plus dziewięć i jej cyfry jedności, tak wygląda cyfra jedności, jest większy od stu czterdziestu czterech. Jak widzicie, otrzymaliśmy tutaj taką nierówność do rozwiązania, więc w tym momencie kończę rozwiązanie pierwszej części. Za chwilkę na ekranie końcowym pojawi się link do przykładu B, tam będziemy rozwiązywali dalej to zadanie. Jeśli chcecie zostać wspierającymi rozwój tego kanału, to pod rozwiązaniem tego przykładu, tej części znajdziecie link. Kliknijcie w niego i tam dalej pojawi się taka instrukcja, jak, jak to zrobić, żeby zostać wspierającym.